Widzowie, dzisiaj będziemy nagrywać z Brawl Starsa. Tutaj ja gram, czasami ja gram w parach. Zależy, z jakimi znajomymi, to gram słabo, to jest dziwne. Wiem, że dziwne, ale tak mam. Ale jak gram solo, to jest bardzo dobrze z Edgarem i bardzo polecam tego Edgara. Jest najlepszym moim zadymiarzem. A w tym Charlie no trafiłem po prostu w jak to się nazywało? Starbucksie chyba. Nie wiem jak, ale chyba w... Kurczę. Wiem. Oczywiście będę wspierał Farel. Co? Jak to? Okej, wspieramy Farela. I tutaj gra dwóch. Mam tutaj swój cały klub. Przepraszam, że zapomniany cały. Nie możecie do mnie dołączyć, ale pewnie bardzo byście chcieli. Ale to są moje na razie zadymiarze. Czyli oczywiście najsłabszy. Stardropy, no! Stardropy to się nazywało. I w tym Stardropie trafiłem tego. No to teraz zaraz wam pokażę, jak gram. Najpierw zaczniemy od gry solo.
I tutaj macham takie. I już zaraz pokonam tego kidoska.
Don't be salty.
No. Tylko czasami jest bardzo słabo, a czasami bardzo dobrze. <laughs> Nawet więcej bardzo dobrze. I tutaj ciachciamy. I do Shelly atakujemy.
I'm lagging.
Kurczę, Frank jest dobry. Jest! Myślałem, że padłem. Ale Franka... No, Frank jest bardzo dobry. Ciężko z nim... Ciężko go pokonać. O, wygrałem. Super.
CEO of Brawl Stars.
Pięć pucharków. I oczywiście zagraj ponownie, żebyście zobaczyli jeszcze raz. No nie, no, nie. Ale też polecam bitowca.
Don't be salty.
Nie. <laughs> Uciekam. Wiem, że ktoś tam jest.
Don't be salty.
No nie. 9. A tak dobrze to wcześniej było. Ostatnia gierka z tego. Nie z tego filmu. I następne wydarzenia.
You can't make me! Big yikes.
No, uciekłeś. A teraz dzień dobry, dzień dobry. Jest. I tutaj weźmiemy tego Power Cubesa i idziemy dalej. Wiem, że coś tam jest w krzakach.
Wow, you are so awesome.
Aha. Ale i tak ciężko mnie pokonać. I następna gierka.
Back on the grind.
Nie, uciekam, uciekam.
I'm shook.
No nie, szósty. No oczywiście nic pucharów. Dostaję 17 pucharów. Teraz bierzemy... Może walka z bossem będzie za 3 dni, Ligę Mocy to jeszcze no, trochę daleko z moimi pucharami. No to teraz wybierzmy to samo, ale w parze.
Can't believe I have to do this.
Idziemy tu.
I'm lagging.
Tutaj się chowamy. Nie. Uciekam.
Don't be salty.
No nie. Kurczę, przegrywam. O, na 35.
I'm shook.
No nie, było blisko.
This is so lame. So much
Aha. Szybciej.
boring. Ew. Wow, you're so
Aha. Nie hejtujcie, please. Aha. Ale drugie miejsce to jest bardzo dobre.
Ale właśnie zbieram na tego Franka znaczy. Tutaj... Kurczę, co takie lagi są? I tutaj mam takiego Franka. Tylko mam 6 klejnotów, bo wdam na przebranie tego Larry and Lively. Niedawno go odblokowałam, ale polecam też Bitowca. Larry i Larwi też są dobrzy. Biorę ich. Na razie tylko jedna osoba jest aktywna i nie jestem to ja. No jak ja jestem tylko aktywny, to zero, nie? Wszystko się liczy, tylko nie ty. No, też się liczysz, ale w innych... No nie wiem, jak to powiedzieć, po prostu jak grasz sam, bez żadnego znajomego w Brawl Starsie, no to jest zero. Bo ty się nie liczysz, ale w innych kontach się liczy. W każdym tak jest. No i teraz bierzemy... W batalii to jeszcze prawie nigdy nie grałem. I teraz bierzemy Zadyma. Przecież taka piłka nożna, bardzo lubię piłkę nożną. Nawet wygrałem taki medal z Morawii ostatnio. Ale nie podam wam adresu. Aha. Ja tak kompletnie nie umiem grać. Nie no, trochę umiem. Ty. Aha. Odbierzcie mu, dobrze. Ale za niedługo odblokujemy Larry and Larry. O nie. To kompletnie nic nie dało. Tu, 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 tu. I strzelam gola. Przywołujemy Larry.